Jezu.
Yo, siemanko kolana, z tej strony Kacper F C B. Dzisiaj gramy w deskorolkę, jeżdżę na taką, takie obby. Yy. Chciałem zagrać jeszcze taki wyścig, bo podobała się wam tamte części. To z nami jest Letycja.
Elo.
Dobra, no to wchodzimy do gierki. To jest najlepsza gra, żeby zostawić właśnie teraz.
Ja w to gram i miałam kilka zwycięstw, chyba z tysiąc.
Okej, no to wy... Ja wchodzę do gry i poczekajcie.
Billa!
Widzowie, już jesteśmy i idziemy w deskorolce, mamy trzy minutki. Widzowie, prędkość światła, widzowie! Pyk. Jak ja to robię? Pyk. O kurde.
Już jestem na zielonym.
Widzowie, pamiętajcie, za... Za osiem już dni, prawie tydzień.
Zaraz koniec wakacji.
I nowa piosenka pierwszego września, jak będzie rok szkolny po szkole, muszę to nagrać. W ogóle. Więc będzie fajnie. Teraz piszecie, czy będziecie w nowej piosence. Ale myślę, że tak, bo tyle wyświetleń to chyba każdy będzie. O nie, muszę sobie prędkości wziąć. Tak się zagadałem, że nie wziąłem. Ja spadnę. Nie, nie spadłem na szczęście. Sobie jestem tak daleko. Ja nie chcę zginąć. Ej, na jakim jesteś?
Yy, na któryś tam, ale nie zdążę i tak do końca. Na różowym.
Ja jestem tam, gdzie, ja jestem tam, gdzie się kręci ten nóż.
A to daleko.
Dobra, mamy pięć rund. Mamy pięć rund. Okej? Nasza pierwsza runda jest. Jestem już na zielonym. Chyba na ostatnim. Nie wiem, czy to jest ostatni.
Na pomarańczowym jest ostatni. No kurde.
trzydzieści sekund. Nie zdążę. No kurde, nie skończyłem. Nie wiem, czemu. piętnaście sekund. Dobra, ja sobie pójdę. Tak tego nie przejdę. Dobra, pierwsza runda skończona. Albo dobra, to była runda startowa. Dlatego, że dopiero zaczęliśmy. Pierwsza runda, uwaga, lecimy. Pyk. Prędkość światła. Ale ja szybko jadę.
O kurde! Co ja tak to... Widzowie, ale daleko. Nie, nie minęło nawet jeszcze pięć minut, a ja już jestem tak daleko. Ej, gdzie jesteś?
Na czerwonym.
Ja na tej... Na, ja jestem na tych... Na tej drodze, na auto, autostradach, jak nie wiem. O, o Jezus! A to zabija, dobra. Zginąłem właśnie. Zobaczymy tą pierwszą rundę, czy teraz nam się uda tą. O kurde, dotknąłem. O kurde, będę tak pomału. O, no czemu ja cały czas skaczę? Nawet nie zacząłem jeszcze gry. No, nie no, widzowie, ja skakałem, a to jest jakieś dziwne. Jest, jestem na zielonym. O, tam gdzie są budynki.
Teraz różowe jest ostatnie.
A no tak. Ej, ja jestem już blisko chyba tego końca.
E, tam do góry masz pasek, gdzie jesteś i różowy.
Wiem. Wiem, widzę. Pyk.
A te są drugie. W ogóle ja lecę pierwsza, zauważyłeś?
Zauważyłem. No. Teraz dopiero.
O nie, padłam od administracji.
Ej, ja też jestem daleko. Ja jestem chyba piąty albo szósty. Nie wiem. By musiał ktoś zobaczyć.
Dawaj.
By musiał ktoś zobaczyć. No kurde, nie. No nie, tak na ostatnim tutaj spadłem. Ej, no nie no.
Jestem na nożach, tak to ostatni.
Jest, jestem na, na arbuzach. Też jestem do... Ej, ja jestem... Ej, ja jestem szósty. Ale to jak daleko jestem, ja za chwilę też tu przejdę. Co nie?
No!
Ile zostało minut? Trzy.
Wygrana. Ja pierwsza doszłam w ogóle.
Ja chyba też to przejdę. Biały, biały, biały. Czy jestem niedaleko?
Pomarańczowy. Jestem tak daleko! Widzisz to?
Mhm.
Nie. Nie mogę tutaj zginąć.
Czarny może, tak?
No, przedostatni. A tu nie ma kto ostatni. Co? Dobra. Ej, widzowie. No nie mogę, tu jest najtrudniejsze moim zdaniem.
Oho. Daj. Daj, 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 daj. Aha, fajnie. Masz tak... Nie zdążysz. Za szybko pięć osób, jeszcze jedna runda.
A, dobra. Ale byłem blisko. Co nie?
No.
Druga runda. O kurde, dotknąłem tego. A nie chciałem tego dotknąć. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy cieszycie się, czy idziecie do szkoły.
Połowa pewnie napisze nie.
No. Ja wam już powiem, nie chce mi się.
A ty powiedziałeś, że miałeś yy, zeszyt, że ja już mogę iść do szkoły.
No bo mogłem iść, bo byłem przygotowany wtedy. Ale tak to wakacje były fajne. I do następnych wakacji wymyślimy jakieś fajne odcinki dla was. Ale musicie napisać, czy, czy chcecie. Mm. O kurde, jestem tak daleko. Nie jestem daleko. I ty wyszłaś znowu na prowadzenie.
No bo nie chce mi się czekać za ludźmi.
O nie, no ostatnim. To jest niemożliwe. Jakby było dziesięć minut, to bym to przeszedł. O kurde, zapomniałem skoczyć. Ale i tak jestem na początku, na zielonym.
Widzowie, zrobimy trzy rundy, bo to i tak trwa sześć minut. A tak to ten odcinek będzie trwał, nie wiem, dwadzieścia minut. Więc to jest moja druga runda. Pyk. Pyk. Nie? Czekaj, stać. Pyk.
W ogóle jak ja daleko jestem.
No nie. Ja też wychodzę powoli na prowadzenie, ale jeszcze nie aż tak. Doganiam jakiegoś bacona. No nie, ja nie wziąłem prędkości. Rozpędzam się. Ujja! Ale jeszcze, napi- na, jeszcze napiszcie w komentarzu, czy macie przedmioty do szkoły. Kto by nie miał, jak mamy już po kupra... Jutro będzie tydzień do szkoły. Więc musicie mieć. Jest, przeszłem to. Jestem, jestem na białym. Widzowie, jeśli chcecie kolejne filmy z prawdziwego życia, to dajcie znać, zostawiając łapeczkę w górę, subskrypcję, to wam powiem.
Co?
Nie.
Chodź. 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 Dobra, czekaj na ostatnią rundę.
Nie zdążę dwie minuty, ale jestem na czarnym. Jestem trzeci teraz. Jestem trzeci.
Możesz przestać. Ja panienkę bardzo proszę.
A, widzowie, pamiętajcie, jeśli chcecie piosenkę z moim pieskiem, zostawcie, dajcie znać.
Stój!
To już mam, mam już zwiastun na tą nową piosenkę.
Stój! Stój!
We wiosnę, jeszcze nawet nie miałem pomysłu.
Ja cię kocham.
Ale jeśli chcecie z moim pieskiem nową piosenkę, bo na pewno będzie tam o brainrotach. Jeśli będziecie chcieli, to dajcie znać, bo może pojawi się piosenka, ale to już za wiosną dopiero. A my lecimy dalej. Nie przedłużamy.
No!
A! A!
Ale mamy bry bry.
A!
Ostatnia runda, widzowie. I to by, i to by było tak znać. Br, bry, patatin. Bella tu jest. Albo jesteś Sigma, albo nie. Ja będę wymyślał dalej piosenki, więc dajcie znać, bo to dla mnie fajne.
Oj, moją paszkę.
Dobra, lecimy, widzowie, z rundą trzecią.
O, już?
No, nie zdążyłem. Kurde, głupi nóż.
Ja. O nie, nie wyjdę na prowadzenie teraz.
Nie, ja też nie wyszłam. Jestem chyba piąty albo szósty. Albo nie, ósmy chyba. Nie wiem, widzowie, przeczytajcie, jaki jestem. Ale, albo zobaczcie, ja nie widzę. Tak. Ale mega tą rundę wystartowałem. Dobrze ją wystartowałem. Dobra, jestem już na czarnym. Pyk. Oj, zginąłem. Czekajcie, widzowie, mój, mój piesek do mnie przyszedł. Właśnie zauważyłem, że niektórzy youtuberzy mają pieski. Jestem na zielonym już. Niech ktoś mnie dogoni. Siema. Kurde, mniej prędkości wziąłem. Dobra. Jezu, czemu w drzewo weszłem?
U, co się stało? Wywaliło mnie.
Wywali.
Wywaliło mnie poza mapę.
Kasper, ja bym się zaczęła spieszyć, bo osoby zaraz dotrą i będzie plus dwa szybciej.
Biegnę jak nie wiem.
Widzisz? Zaraz będzie plus ki- kilkaset. Droga moja ulubiona.
Leci szybciej czas. No nie, spadłem. Ale jestem beznadziejny w tą grę. Już dwie minuty i trzydzieści? Czemu tak szybko?
No bo ten czas jak...
Może lepiej, leci szybciej.
Bella, stój! <laughs> Bella! Chodź.
No nie, ja byłem na ostatnim.
To była ostatnia runda. Cześć!
Wiem. Widzowie, tak się właśnie kończy to. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby ci nic nie ominęło, bo film są codziennie leci daily. Pa, pa!